Dużo bardziej lubię takie medytacje, które są oparte nad tym, co jest, na tym, co teraz się u nas dzieje, co teraz odczuwają nasze zmysły.
Próg wejścia na taką ścieżkę i praktykowania takich medytacji jest trochę większy, ale za to zwrot z tej inwestycji jest dużo, dużo większy. Witajcie w kolejnym odcinku na temat mitów związanych z medytacją. W tym odcinku zajmiemy się takim tematem, że medytacja jest ucieczką od rzeczywistości.
<laughs> Co ja o tym myślę? A więc, no to pewnie zależy, jaka medytacja, jaka jest nasza intencja, bo jeżeli wybierzemy mindfulness, czy medytację uważności, czy nawet współodczuwania, loving kindness, metta, no to wtedy to właściwie nas sprowadza bardziej do tu i teraz, bardziej się skupiamy na naszych zmysłach, co odczuwamy naszymi zmysłami, co czujemy w ciele. To może być medytacja oddechu na koncentrację, więc wtedy jesteśmy skupieni na własnym oddechu, więc właściwie to bardzo, bardzo schodzimy do odczuwania swojego ciała lub tego, co dzieje się wokół nas, lub do swojej sytuacji życiowej nawet, jeżeli praktykujemy na przykład medytację wdzięczności. Więc tu właściwie jest powrót do rzeczywistości, bo wtedy nie jesteśmy tak bardzo w jakichś myślach, co tam jutro na obiad zrobić, czy co tam się dzieje w polityce, tylko bardziej schodzimy do siebie, do swojego wnętrza.
Tak, są różne praktyki i różne praktyki są nazywane medytacjami, więc tutaj trzeba by jakby mówić konkretnie o jakiego typu jaką medytację mamy na myśli. W każdym razie medytacje, jakie my stosujemy głównie, no to wręcz przeciwnie, polegają na powrocie do rzeczywistości, byciu bardziej świadomym tego, co nas otacza, tego, co się dzieje w naszym życiu, tego, co się dzieje na świecie, tego, co się dzieje w naszym umyśle, świadomość większa naszych myśli, świadomość większa naszych emocji, naszych doznań. Także generalnie to wszystko ma kierunek wręcz odwrotny i żeby bardziej właśnie żyć tym, co jest faktycznie tu i teraz, jest realne niż jakimiś wyobrażeniami, które mają nas zabrać z tego świata, który jest tu i teraz. Więc dla mnie medytacja jest właśnie taką praktyką, ale rozumiem, że są różne praktyki, które też są nazywane medytacjami, chociaż dla mnie wtedy ja ich nie nazywam medytacjami.
Ale są takie, powiedzmy, medytacje, które faktycznie mają na celu zabranie nas z tej rzeczywistości, żeby przez chwilę poczuć się lepiej.
To jakieś takie wizualizacje?
Wizualizacje, że na przykład, nie wiem, coś się dzieje fajnego nam, na przykład, że gdzieś jesteśmy w czymś przyjemnym, w jakichś marzeniach, które powiedzmy dają nam w jakiś sposób wytchnienie, czujemy się lepiej, a jednocześnie no, tracimy w jakiś sposób kontakt z tym, co jest tu i teraz, z tym, co nas otacza i w tym, co jest w nas. Techniki oddechowe trochę zależy jakie, też mogą działać na tej zasadzie, że one jakby też w pewien sposób nas zabierają do jakiegoś takiego miejsca, gdzie czujemy się lepiej, a niekoniecznie jakby pomagają poczuć to, co już jakby mamy w ciele. Aczkolwiek to nie jest też złe, czy coś, z czego należy nie korzystać, bo to wszystko zależy od naszej sytuacji życiowej i tego, czego potrzebujemy na dany moment. Ale generalnie medytacja polega na takim, to jest taka głęboka praca, gdzie jednak wracamy do tej rzeczywistości i staramy się jakby z nią skonfrontować, zaakceptować i to wtedy dzieje się taka głęboka przemiana w naszym umyśle i to naprawdę ma takie bardzo duży, bardzo duży wpływ na nasze całe życie, a te takie płytsze praktyki, które jakby trochę nas zabierają uwagę do takich przyjemnych stanów, to są powiedzmy takie sposoby bardziej doraźne, żeby dać nam chwilową ulgę, które też mają swoje zastosowanie.
Mhm. Tak, a jeżeli chcemy dokonać głębszej transformacji swojego życia, mieć więcej spokoju, więcej odczuwać szczęścia, połączenia z innymi, no to wtedy ta medytacja taka, która jest, w której odczuwamy siebie, zdecydowanie jest bardziej skuteczna niż takie tylko wizualizacje. Ja aż tych wizualizacji nigdy nie lubiłam, aż tak wiele ich nie praktykowałam. Dużo bardziej lubię takie medytacje, które są oparte nad tym, co jest, na tym, co teraz się u nas dzieje, co teraz odczuwają nasze zmysły. I takie medytacje głównie polecamy zarówno na naszym kanale, jak i na naszym blogu.
Aczkolwiek warto o tym pamiętać, że są troszkę bardziej większe wyzwanie jest, tak? Jeżeli mamy w sobie coś nieprzyjemnego, no to wiadomo, że mamy opór, żeby być z tym, tak? I być tego świadomym i jakby to zaakceptować. Więc no jakby próg wejścia na taką ścieżkę i praktykowania takich medytacji jest trochę większy, ale za to zwrot z tej inwestycji jest dużo, dużo większy i takie medytacje szczególnie polecamy.
Dajcie znać, co myślicie o takim podejściu, czy macie podobne podejście, czy może wolicie właśnie te wizualizacje. Także jesteśmy jak najbardziej ciekawi. I jeżeli podobał Wam się ten filmik, no to polajkujcie, to jest ten moment, zasubskrybujcie.
Odwiedźcie nasz fanpage na Facebooku i naszego bloga jakmedytowac.pl. Tam wrzucamy różne artykuły i dodatkowe informacje, których nie znajdziecie na kanale YouTube.
<laughs> Dokładnie tak. Zapraszamy. Do zobaczenia.
Hej!